Siemano, siemano widzowie. Na telefonie nagrywam, bo mają stresik, ale zrobiliśmy rytuał. Ogólnie. Filip, weź to. Za chwilę. Zrobiliśmy rytuał ogólnie. Jako pierwsi w Polsce chyba. Więc jest Big Win, według mnie. Jako pierwsi w Polsce przed Rowerkiem i Merezem. No to nieźle, wam powiem. Bo przed Merezem to jest trudno. Przed Holixem w ogóle. No. On w ogóle ten, on pewnie nie wie o to napisie. Ja mam 6 trylionów, więc luzik. Dobra, pana tradera szybko, a dobra, never mind. Uruchom pana tradera. Kurczę. Żebym nie zlikował tych name'ów. Już chyba zlikowałem. Szybko weź. Pan trader ma tam bazę. Widzowie, jak widzicie, mamy Big Queena. No. Wiem. Jak na Admin Abusie to było. Też nie nagrałem Admin Abuse'a, bo na dysku miejsca nie miałem i OBS mi się usunął ogólnie. Nie wiem. Chciałem nagrać odcinek z in-game'a, mi się usunął. Jakiś lag. Jakiegoś laga miałem. Chorego. Dobra, raczej nie siądzie, bo to tylko tych na dywanie. Dobra widzowie, to było na tyle. Zostawiajcie subiki i łapki w górę. No i do następnego. Filip, pożegnaj się jeszcze. Naura.